Mogą zaskoczyć. Znaczy nikt się nie spodziewa skutecznej, realnej obrony od pięknej kobiety. Każdy w niej widzi obiekt seksualny tak naprawdę, jeżeli jest jakaś agresja. Nie myślę o tym, że ona jest przeciwnikiem, że ona jest kickbokserem, że ona jest karateką, że ona jest, nie wiem, krawerem, prawda? Jeżeli ona to wykorzysta, przecież musi to wykorzystać natychmiast. Ona nie może się zawahać. I to jest właśnie ten moment, który w Krav Maga jest najważniejszy. Nie czekamy. Reagujemy natychmiast i reagujemy od razu. Jednocześnie robimy obronę i atak. To system stworzony do obrony naszego zdrowia i życia i to w sposób maksymalnie prosty, a przez to bezwzględny. Ale także chciałbym pokazać właśnie tutaj na przykładzie e, miłego młodzieńca Bartka i jego ojca Janusza, że e, jest i także druga strona, kiedy można, spędzamy ten czas kulturalnie na macie. Właśnie e, oboje są po egzaminie na stopień Krav Maga, właśnie Janusz na stopień P dwa i Bartek na P jeden i, i bardzo fajnym y, akcentem Krav Maga jest to, że ćwiczą go y, ten system całej rodziny, ćwiczymy walkę, ćwiczymy bardzo e, poważny system, natomiast daje nam on dużo radości, daje nam zdrowie, daje nam to, co praktycznie powinien dawać sport, czyli przyjemność życia. Że no, jak się czujesz, Bartek, po egzaminie? Jak powiedz, ile masz lat może na początek, co?
Yy, mam dziesięć lat, jestem po egzaminie. Egzamin jest, szczerze mówiąc, jest bardzo ciężki.
Bałeś się egzaminu?
Trochę się bałem na początku.
Ale mi się wydaje, że doszedł, ładnie mu poszło. Jest bardziej zdyscyplinowany w domu, w szkole był nadpobudliwy, tu się wyżyje trochę fizycznie i jest wszystko w porządku i, i...
Ale kontroluję, to czego się nauczy nie wykorzystuje gdzieś tam, nie masz problemu, że w bójkach.
Tak, tak. No tutaj muszę powiedzieć, że w szkole chłopaków nie pobudza do bicia, tylko wręcz ich rozdziela, mówi: chłopaki, dajcie sobie spokój.
Czyli wręcz takie dojrzałe działanie? Tak, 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 tak jest, czy
Tak, tak.
No.
tak tata trochę koloryzuje?
No, czasem, czasem tak rozdzielam, żeby nie było za dużej bójki, bo...
Ale więcej, więcej działasz słowami, czy unikasz?
Cza- no tak różnie, tak czasem unikam, czasem słowami mówię, żeby przestali.
I to wystarczy?
No wystarczy, nie muszę na nich krzy- yy, nic im tłumaczyć albo coś, oni to wiedzą.
No super, fantastycznie. A fizycznie dajesz radę? Bo to na pewno jest trudne ćwiczyć w sumie w grupie, gdzie są większość ludzi, to tutaj jest dorosłych. Praktycznie jesteś ty i jeszcze twój kolega, ale...
Yy, od dawna nie chodzi na treningi, ale ja daję sobie radę.
No, no właściwie ty zostałeś i jakby ty tylko podeszłeś do egzaminu, więc... Yy, a fizycznie?
No już nie jest tak źle.
I co, na W F-ie też masz lepsze oceny dzięki temu?
Mam.
Okej, a jakie? <laughs> Szóstkę?
Same piątki.
Pan od W F u każe mu robić na każdej lekcji rozgrzewki, bo przez to, że ćwiczy, to musi prowadzić rozgrzewki.
Ach, proszę. Okej. A co mama na to, że was nie ma, że nie pomagacie jej, tylko na treningi jak wychodzicie, prawda? Nie wolałaby was w domu mieć?
Nie, mamie to nie przeszkadza.
Absolutnie.
Mama się czuje trochę pewniejsza, dwóch chłopaków ma w domu, którzy...
Ma... Ja myślę, że jest dumna i ma powód do dumy, nie? Z takich zuchów fajnych, prawda?
Dzisiaj, dzisiaj na pewno, dzisiaj na pewno i...
Mhm.
Moi dziadkowie też.
No, Krav Maga uspokaja.
Przede wszystkim e, Dziecko, które jest ostrzeżone o niebezpieczeństwach, że nie każdy wujek jest dobry, że nie każdy cukierek dany nam, darowany nam, jest, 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 jest intencją życzliwą. Ja myślę, że to już wystarczy. Trzeba po prostu dziecku mówić o niebezpieczeństwach, trzeba je e, odtwarzać. I to jakby się dzieje na treningach Krav Magi. I to nie chodzi o to, że małe dziecko ma się bić z dorosłym przeciwnikiem, broń Boże. E, natomiast, e, tak jak mówię, Krav Maga uczy ucieczki, ale też może być sytuacja, że dziecko zostanie chwycone za, ręce, za ręce i co wtedy ma zrobić, prawda? Jeżeli to jest dziewięciolatek czy dziesięciolatek, to on, uwierz mi, że jest w stanie cię znokautować. Także mogę się nawet założyć. Kopnięcie w kolano albo w krocze od dziesięciolatka boli tak samo jak od dorosłego człowieka. No. E, znaczy w ogóle to jest taki temat, że, że, że w ogóle ciężko mi o tym mówić, prawda? Dlatego nie powinniśmy dopuścić. A, a czy jest prosta procedura, wystarczy właśnie dziecko puścić na Krav Magę. Są treningi Krav Maga Junior, kiedy dzieci w formie zabawy e, pokazuje się, że jak powinny uciekać, w jaki sposób powinny dawać czytelny komunikat, że obcy się pojawił, prawda? Wystarczy, że dziecko krzyknie obcy. Jest nauczycielka z dziećmi gdzieś, nie wiem, w, w zoo czy coś takiego. Tak naprawdę około jest trzydziestu dzieciaków, one są rozweselone, radosne, wesołe, głośne. Ja nie do końca wierzę w to, że nauczycielka kontroluje całą sytuację, no bo ciężko kontrolować trzydzieści dzieciaków, one biegają, skaczą. Oczywiście wykonuje bardzo dobrą robotę, ale gdzieś tam może się pojawić obcy. I wystarczy zwrócić uwagę nauczycielki, że ta osoba się pojawia, jest blisko i nauczycielka zwróci uwagę na tą osobę obcą. I to już jest powód, który zniechęci być może agresora do tego, że nie dojdzie do porwania, czy do jakiejś takiej groźnej sytuacji. Czyli jakby po pierwsze ostrzeganie, po pierwsze rozpoznanie sytuacji zagrożenia. Jeżeli dziecko nauczy się rozpoznawać zagrożenie, to, to są bardzo duże szanse, że jego bezpieczeństwo rośnie. No i unikania, także jakby brania jakichś podarków. Prawda? Teraz niestety mamy do czynienia z tymi tabletkami gwałtu, to już jest bardzo poważny problem. Przy, przy, przy koszcie tabletki gwałtu, która kosztuje tam gro, grosze, no to jest problem dość duży, odurzanie dzieci, prawda? Przez to, że... Także tutaj jakby wchodzimy w bardzo poważne zagadnienie, więc ja myślę, że nigdy nie będziemy żałować nakładu wydanego na bezpieczeństwo naszych dzieci, a także nasze, nie? Także Krav Maga jakby nie wzięła się znikąd. Ona generalnie miała służyć do, na potrzeby służb yy, wojskowych, ale po prostu, po prostu rynek cywilny też, albo w zasadzie rynek cywilny jest właśnie takim najbardziej niebezpiecznym. Najbardziej niebezpieczna jest ulica, bo jeszcze na wojnie są jakieś zasady, prawda? Giną ci, którzy są najdzielniejsi, giną żołnierze, oni giną w jakiejś sprawie.
Dzięki technikom Krav Maga możemy szybko i skutecznie wyłuskać broń z ręki napastnika. Ważne, by w pierwszym momencie zmienić kierunek lufy pistoletu, tak by nie stanowiła bezpośredniego zagrożenia. Techniki, które w tak trudnych warunkach Imi Lichtenfeld upowszechnił, stają się coraz bardziej popularne zarówno w Ameryce, jak i w Europie. Niewykluczone, że to, co w Izraelu jest na porządku dziennym, a więc obowiązkowa nauka tych technik w szkołach publicznych, będzie niedługo propagowana w innych państwach. Można przypuszczać, że również w Polsce ta jak dotąd mało znana technika zyska na popularności przede wszystkim ze względu na skuteczność i łatwość przyswajania jej elementów przez uczestników kursów.
Would you ever know that you're fake? I can see that you feel you are going down, but I know how it is to wear a crown. I'll teach you how to do to be normal guy.